Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj kilka słów tak trochę nietypowo, bo powiemy na temat urządzenia pod tytułem Weibang. To jest wertykulator, model WB384RB. Urządzenie, które jest w sumie dosyć poręczne i podoba nam się. Szerokość robocza tego urządzenia to jest 38 cm. Jest dosyć zwrotne, wszystkie koła są łożyskowane. Tutaj z takich jeszcze ciekawostek to jest to, że mamy smarowanie wałka. Jest tutaj kalamitka, co też powoduje zwiększenie bezawaryjności tego elementu roboczego. Całość konstrukcji jest oparta na silniku Briggs jako jednostki napędowej. Mamy tutaj płynną regulację zagłębienia i tutaj jest regulacja od 0 generalnie do 4 cm, ale ta głębokość robocza wertykulatora powinna się zawierać pomiędzy maksymalnie w okolicach 16 mm. Z taką głębokością powinien po prostu pracować. Całość jest wykonana ze stali. Jest on dosyć porządnie wykonany. Mamy tutaj regulację obrotów. Wiadomo, że w przypadku tego typu urządzeń pracujemy z maksymalnymi obrotami. Ok, on ma taką tam podstawkę, która powoduje to, że całość tego urobku spada do tego kosza. Jakbyśmy mogli jeszcze pokazać tą regulację głębokości noży.
Czyli teraz tak mamy dźwignię zwolnioną, czyli to jest dźwignia, która powoduje, że możemy sobie ten wertykulator transportować. W momencie pociągnięcia jej do siebie, tak naprawdę ten wałek się opuszcza i tutaj sobie regulujemy zagłębienie.
Głębokość.
Tak, zagłębienie.
Pokażmy jeszcze, jak pod spodem wygląda. Czyli klasycznie mamy tutaj wahliwe noże.
Tak jest. Jest tutaj wałek, który jest generalnie o szerokości 38 cm. Te wszystkie noże oczywiście są wahliwe i znajdują się tutaj tak naprawdę dokładnie 4 wałki, tak? Plus do tego noża.
Ok.
Czyli robimy standardowo, załączamy sobie dźwignię ssania. Pamiętamy o tym, żeby kranik był otwarty, jest tutaj nawet strzałka dystrybutora i wtedy jest kranik otwarty. Po czym musimy mieć włączoną dźwignię od zapłonu, czyli ona powoduje to, że ją wciskamy do góry oraz ten wyłącznik musi być na tej kreseczce, tak?
Mhm.
I odpalamy. Spuszczamy sobie ssanie.
Rozpoczynamy pracę poprzez
Zwolnienie zapadki to jest zapadka bezpieczeństwa, czyli zwalniamy sobie ją do góry, po czym naciskamy dźwignię od załączania noży.
Ok.
I wtedy pracujemy.
Waga tego wertykulatora to 46 kg. Do tego kosza możemy zapakować dokładnie 40 litrów, także to nie jest zbyt wiele. Chociaż wiemy o tym doskonale, że też bardzo dobrze takie wertykulatory pracują bez kosza. No wtedy ten urobek musimy grabić. Jeśli chodzi o silnik zastosowany w tym wertykulatorze, to ma on moc dosyć sporą, bo 5 koni mechanicznych. Dziękuję bardzo.